Yeah, yeah. Gang. Y'all making this dance? Czuję ten przypływ energii, F piętnaście, a ja wolę Fendi. Jestem na topie, a ty jesteś bot. Nie będę grał w twoje gierki.
Prawo.
Za plecami gadają fake.
Pod prawo.
Chciałeś być twardy, ale jesteś miękki. Trzymam narzędzia, a ty trzymasz bierki. Chciałeś mnie zniszczyć, a jesteś za cienki. Wznoszę toast, kiedy robię chleb.
No se poczekałem.
Wznoszę toast, kiedy robię ser. Pango karniwor, w piosence nie rzucam mięsem, nie.
Jeden.
Pango młody król, mam koronę, nie dotykaj mnie. Jestem grzeczny, a w szafie trzymam misbi. Odrzucam połączenie, to nie misklik. Kiedyś widziałam cię już w telewizji. Daj mi twój numer, a co się wymyśli. Dzisiaj liczy się sława i liczy się hajs, wali nie co myślisz. Pieniądze równa się władza, pieniądze równa się władza, pieniądze równa się... W twoich oczach ja nie muszę być wielki, w mojej głowie zawsze będę największy, bo tworzę hity, co drugi to lepszy. Ksywa Messi, bo jestem leworęczny. Ty jesteś Boateng, bo leżysz. Jesteś wierzący, a nie wierzysz. Jesteś wierzący, ale grzeszysz. Czuję ten przypływ energii, F piętnaście, a ja wolę Fendi. Jestem na topie, a ty jesteś bot. Nie będę grał w twoje gierki. Za plecami gadają fake. Chciałeś być twardy, ale jesteś miękki. Trzymam narzędzia, a ty trzymasz bierki. Chciałeś mnie zniszczyć, a jesteś za cienki. Wznoszę toast, kiedy robię chleb.
Drugi leży.
Wznoszę toast, kiedy robię ser. Pango karniwor, w piosence nie rzucam mięsem, nie. Pango.